Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go. I wieczorem tynkowania nie spierdolę, bo będzie tak, będzie
Dobra, zaczniemy od tej najgorszej sobie. Najpierw szpachelką te burchle zerwę. Farba mocno odchodzi. O. Kurwa, że tak odchodzi. To wiele lat mają te felgi. Dobra. Teraz odszlifujemy. 180 papier. Najpierw. Czy nie jest za cienki. Kurwa, czy grubszy wziąć do tej farby. Ważymy setkę. Dobrze, nie za gruby. Nie, dobrze bierze. Muszę wziąć jeszcze grubszy. Zobaczymy 60, ale kurwa, żeby nie był za gruby. Coś idzie. Ogólnie całą felgę muszę przetrzeć, żeby ta farba się trzymała ładnie. Trochę cieńszym wszędzie. Dobra, z grubsza jest. Teraz weźmiemy setkę. Trochę całą felgę, tak? Potraktuję tą setką. No dobra, obszlifowane. Teraz trochę trzeba je poczyścić. Kurzyć. Dobra, odkurzone. Przejadę taką watą do polerowania. Szybko. O. Kurde, trochę coś to może da. Jeszcze przejadę. Naturatem. Odtłuszczę to.
W ogóle nie widać, że to było szlifowane teraz.
Tak było.
Pojadę na sucho. Dobra, można taśmą oklejać. A, tu jest miejsca dużo. Między felgą a oponą. Spokojnie. To czasochłonne, ale to się nie robi. Był efekt. O ile będzie. A. Pędzelek muszę owinąć. I później go otworzył. Dobra, felgi oklejone ładnie. Teraz jedziemy z najlepszym, czyli z farbą. Pędzlem oczywiście. Nie no, żartuję. Sprayem. Mam tu jakiś spray Motiv. Czarny mat. Zobaczymy, jak to pójdzie. O, takie coś. Jakąś próbę bym musiał gdzieś zrobić. Chyba. 2 minuty mieszać, kurwa. Jeszcze pół minuty jeszcze gdzieś. Pójdę się najpierw odlać, bo kurwa. Bo zacznę od tej ostatniej. Dobra, chyba starczy tego mieszania. Idziemy. Te dwie warstwy pójdą, albo trzy. No dobra.
Dobra, niech se schnie. To jest pierwsza warstwa dopiero. Jeszcze jedna albo ze dwie nawet tam. Tu już widać, że mat się robi. I ostatnie feldze. Wysycha. Tak to wygląda po pierwszej warstwie. Nie ma tragedii. Trochę widać takie ryski, ale to była pierwsza warstwa. Zobaczymy, jak po drugiej to będzie wyglądać. Gdzie to się trzecią da później, jeszcze i czwartą. Jedziemy drugą warstwą. Chyba wyda jeden spray na dwa razy. Dobra, wydał. Na styk. Chyba starczą te dwie warstwy. Większych cudów nie zdziałam. Pewno jest lepiej jak były te stare. Tylko na zimę to chuj.
A jak?
Będzie dobrze. Już po wyschnięciu. Jeszcze taśmę tylko zerwać. Całkiem nieźle wyszło. Czarny mat, biały samochód. O, ładnie odchodzi nawet. Mam nadzieję, że nie przybija nigdzie. Felga srebrna. Jeżeli się poprawi to. Dzyndzel. O, tak wygląda bez taśmy. Bardzo ładna robota.
Podoba mnie się to.
Na samochód zamontować i będzie gitara. Dla mnie bomba.
Jestem zadowolony.
Tak się koła prezentują na aucie. Dla mnie jest kurwa all inclusive. Kurwa elegancko. Elegancko tego. Myślę, że jest zajebisty efekt. Kurwa. Z daleka. Do następnego, hej.
Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to padną wszystkie liście. La la la, la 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 la. Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to padną. Będzie zajebiście, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.